Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, to jest FIFA trzynaście, kariera zawodnika, odcinek czternasty. Tak mi się wydaje, że czternasty, nie jestem pewny. Ale dobra. Gramy kolejny mecz. Dzisiaj czeka nas mecz reprezentacji Polska kontra R P A. Ja oczywiście gram w Polsce. Tak, kontrolowany będzie Chudy. No i tak, pierwszy mecz będzie cały, drugi będzie w formie skrótu, a w następnym odcinku już raczej obydwa będą w formie skrótu. Czemu grał z numerem drugim? No, nieważne. Aj, minus dwadzieścia pięć, trafiłem w murek. Ale tak, przed chwilą, dosłownie nie wiem, z minutę temu widziałem komentarz pod odcinkiem trzynastym.
To spotkanie zapowiada się ciekawie.
Aj, komentarz. Dlatego zgaduję, że to jest odcinek czternasty. Ale tak, komentarz brzmiał tak, żebym zaczął grać obrońcą, a przestał napastnikiem. Znaczy ja mm, ogólnie nie, nie zagram obrońcą, ponieważ grałem obrońcą w FIFA y, jedenaście. I naprawdę mi to w ogóle nie szło. Co ja w ogóle robię? Mam dźwięk, zmie-, tak. W ogóle mi to nie szło. No i co? Nie potrafię grać obrońcą, nie lubię grać obrońcą. I chyba tyle z tych argumentów moich. I co jeszcze? Co jeszcze tak miałem powiedzieć? A, i nie chcę mi się zaczynać od nowa kariery, ponieważ nie da się zmienić pozycji w tej karierze. Próbowałem. Próbowałem, no niestety się nie da. Ajajaj, dobra, zaś się zagadałem. Jeszcze coś do jakiegoś komentarza się chciałem odnieść. Tylko nie pamiętam już teraz do jakiego. Ale okej, teraz gram mecz. Chudy po prostu tam sobie wybiega na pozycję. O, dajesz, dajesz, wysuń. Dobiegnę. Wow, wow, dobiegłem, ale dobra. Uciekła mi trochę ta piłka. Właśnie dawno trochę nie było odcinku, dawno nie nagrywałem, nie wiem o czym gadać. Ale okej, mam nadzieję, że nie będzie aż tak strasznie. Próbuję sobie cały czas przypomnieć ten komentarz, bo coś jeszcze miałem o to powiedzieć. Coś też o karierze zawodnika, tylko nie pamiętam w ogóle co. A, to nie było chyba koniecznie do kariery zawodnika. Było, były dwa takie komentarze, żebym e, włączył komentatora, żebym nie wyłączał po prostu komentatora, żeby komentator e, komentował mecz i żebym ja nie komentował. No nie wiem. E, możecie dać znać w komentarzach, czy chcielibyście takie coś, żebym ja nie komentował, a żeby komentator był po prostu włączony, a ja czasem coś tam od siebie dorzucę. A po prostu jak ja będę mówił, to komentator będzie wyciszany, a jak ja będę siedział cicho i nie będę wiedział, o czym mówić, to po prostu będzie komentował komentator. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Kurde, człowieku, zabrałeś mi piłkę, ale chamy. Ja pierdzielę. Dobra. Chudy, chudy, chudy strzela i chudy. Aj, nie ma bramki, ale dobitka nie trafił, no niestety. Strzały z daleka, strzały celne, okej, pięknie.
siedemnasta minuta meczu. Okej, chudy tutaj powoli, powoli. Dobra, dobra, damy radę, damy radę, myślę, że to nie będzie raczej trudny mecz z R P, ale niestety w następnym meczu reprezentacji już raczej nie zagram. Tak coś czuję, na razie jestem jeszcze kiepski. No, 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 no. No i tak, mamy dzisiaj piątek, jak to nagrywam. Od razu postaram się to wrzucić w piątek i jeszcze dzisiaj nagram Tomb Raidera. I może jeszcze karierę bramkarza, jak zdążę. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie wszystkiego. Bo ogólnie nadal ta nieregularność na moim kanale niestety będzie. Znaczy tak, dzisiaj jeśli mi się uda, uda to wrzucić, to tak. Dzisiaj w piątek będzie film, w sobotę będzie i możliwe, że w niedzielę weekendowego grania niestety nie będzie. No, zapowiadałem, że miało być, no ale niestety nie będzie. Ponieważ nie wyrobię się z tym wszystkim. I w poniedziałek, w poniedziałek też coś powinno być, ponieważ przez weekend będę nagrywał, ale ogólnie tak e, te dni od poniedziałku do piątku to może być bardzo nieregularnie, mogą być dni, gdzie nie będę wrzucał żadnego filmu. O i przy okazji też dzięki za sto subskrypcji, które dosyć niedawno wybiło na moim kanale. Dziękuję wam za to. I okej, okej, nie, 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 nie. Miałem, znaczy nie robię jakiegoś specjalnego odcinka na sto subskrypcji. Jakim cudem ja tego nie trafiłem? Jak to mogło się zdarzyć? Jak to wy... Trafiłem w słupek albo poprzeczkę. Bli- spojenie prawie. E, nie, nie będę robił jakiegoś specjalnego odcinka na sto subskrypcji, ponieważ nie mam żadnego pomysłu ani ten. Nie wiem. sto subskrypcji. No ja się cieszę, jest czym się w miarę cieszyć. Taka okrągła, fajna liczba, ale nic specjalnego to nie jest. Na milion widzów zrobię specjal, co tam. Może by jakiś pomysł spadnę. Nie no, milion widzów to raczej <laughs> nigdy, nigdy raczej nie będę miał. Zresztą nie, nie, polski YouTube raczej się nie rozwinie do takie, nie wiem, nie, może kiedyś się rozwinie, że ktoś z Polaków zdobędzie ten milion subskrypcji. Ale dobra, koniec takiego moi, moich przemyśleń na temat polskiego YouTube'a. Przechodzimy do akcji. No nie wiem, nie wiem jak wolicie, czy gadam po prostu o meczu, co się dzieje w meczu, czy po prostu o jakichś głupotach. Nie wiem, też możecie dać znać. O, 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 wyrzucasz? Do chudego, chudy! Aj, no kurde, niecelnie chudy. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Mamy jeszcze drugą połowę całą. Może coś uda nam się strzelić. Mam nadzieję, że mnie nie zdejmą, bo nie chciałbym tego bardzo. Zresztą ostatnio też ta nieregularność była też spowodowana. Mm, głównie mówiłem, że szkołą, tam różnymi takimi sprawami osobistymi, ale też jakoś mi się nie chciało grać w te tutaj kariery i Tomb Raidera też. Znaczy Tomb Raidera mi się chciało, ale jakoś nie miałem yy, okazji nagrania go, ponieważ grałem sobie w inne gry, których nie nagrywam. No i w FIFA też gram tutaj inną karierę moim innym zawodnikiem.
Okej, była zmiana w zespole R P A. Jest zero zero. Trochę nudny ten mecz, tak wam powiem. W ogóle jakby miał, jakbym miał z tego skrót robić, to by był pokazany początek i koniec meczu i może, nie wiem, może strzelimy tą bramkę. Chudy, dajesz. A to są Polacy, z Polakami gram. Znaczy, o, kurde, spalony, było tak blisko, niech to minimalny, nie? No minimalny, minimalny, no niestety. Ale dobra, dobra, dobra. Musimy jakoś sobie poradzić tutaj. Nie, w obronie, no niestety tego chudego już tutaj na obrońcę nie zmienię, a w obronie mi się nie chce tworzyć nowej kariery, więc może, może w FIFA czternaście, o właśnie, powiem, że mówię, że w FIFA czternaście może zagramy sobie obrońcą. Zobaczymy. Ej, co ty zrobiłeś? Nie widziałeś, w którą stronę biegnę? Ślepy jesteś? Ty Błaszczykowski jesteś chyba, tak? Ja ci walnę zaraz, chodź tu. Chodź tu. No. Niech to do niego, do niego ludzie, gramy, gramy! Trzeba się wziąć do gry i wygrać ten mecz, ponieważ jak nie wygramy, to będzie dupa po prostu. Kiepsko. Kiepsko będzie. Nie wiem jak to... Kurde. Jak to jest tą właśnie polską reprezentacją, ponieważ tutaj mam umiejętności siedemdziesiąt trzy, coś takiego, nie? Nie pamiętam. siedemdziesiąt załóżmy i mnie powołują od, od tych siedemdziesięciu umiejętności, nie? No właśnie, a jak gram sobie karierę, gdzie mam zawodnika aktualnie chyba osiemdziesiąt siedem, to mnie nie powołują do reprezentacji. Znaczy powoływali mnie jak miałem mniej, jak mam więcej, to już mnie nie powołują i nie wiem jaka w tym jest logika. Bez sensu trochę. Ale dobra. Ja tam nad tym nie płaczę, ponieważ mniej meczy mam. A nie symuluję meczy, po prostu gram wszystkie. Lubię grać wszystkie. A właśnie, był komentarz, ale na niego chyba odpowiedziałem, ale jak coś powiem, że ten... Yy, że... Kurde. Z, z, ja biegam w kółko i piłkę straciłem, ale dobra. Był kom... Teraz już zapomniałem, o czym był ten komentarz. A, żebym symulował, żebym symulował mecze po prostu. Ja na niego odpowiedziałem, że na razie wolę grać wszystkie mecze. Potem, potem się zastanawiam nad tą symulacją. No i tak też będzie, nie? Na razie tutaj będziemy grali wszystkie mecze. Kurde. Dobrze. Będziemy grali wszystkie mecze, przynajmniej pierwszy sezon. W drugim sezonie możemy już trochę przeskakiwać, bo mi się już tak też nie będzie za bardzo chciało. Dobij to, nie! Fuck! Niech to! Co to miało być? Masakra. O-, ocena sześć i dziewięć to jest do dupy po prostu, do dupy! Ten mecz idzie! Fuck. Ja pierdolę. Da, drugi będzie w formie skrótu. No, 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 chudy, chudy, ja... Szkoda, że się nie mogę przepisać do innego kraju, zmienić obywatelstwa. Zwinność... Faul, rzut karny, jest! Mamy rzut karny! Chudy wywalczył rzut karny.
Oh yeah. No pod koniec, pod koniec właściwie spotkania Polska zdobywa rzut karny wywalczony przez Chudego. No i to może być szansa, w której Polacy wyjdą na prowadzenie. Dobra, nie schodzę ja. O, ja wykonuję nawet, o kurczę. To pełne skupienie, nie trafię. <laughs> Nie trafię. Jest, trafiłem. Rzut karny trafiony, Chudy, jest! siedemdziesiąta dziewiąta minuta, Chudy zdobywa bramkę dla reprezentacji Polski. Już chciałem powiedzieć dla klubu Kielce albo klubu Polska. Zaczynałem myśl, że... Dobra, nieważne, co ja tam myślałem. Ważne, co powiedziałem, ważne, co jest, ważne, że Polska wygrywa. No niestety, szkoda, że w rzucie karnym nie udało nam się wyprowadzić jakiejś porządniejszej akcji. I schodzi Chudy, wchodzi Robert Lewandowski. Teraz tylko nie stracić, nie stracić tego prowadzenia i będzie dobrze. I następny mecz gramy w formie skrótu. Bo tutaj już w, w tym pierwszym wygadałem wszystko, co miałem do wygadania, no i drugi będzie po prostu w formie skrótu. Dobre piąstkowanie teraz, nie wiem kogo, chyba Szczęsny albo Tytoń. Dobra, nieważne, nieważne, kto na tej bramce tam stoi. Teraz Robert Lewandowski, Robert Lewandowski! Jest, nie, nie, Robert, Robert, nie, nie, Robert, jak ty mogłeś to tak zepsuć? Niech to, jeszcze, jeszcze osiemdziesiąta siódma minuta. Nie możemy stracić, bronimy, bronimy, chłopcy, bronimy, nie, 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 dobrze, dobrze, nie, jest, nie, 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 spalony, spalony. Jest, jest, Jezu. Spalony, na szczęście, na szczęście, minim... nie, nie był wcale taki minimalny. Wow. No, Piszczek na... Nie, Kuszczak, Kuszczak na bramce stoi. Czemu Kuszczak na bramce stoi? To jest jakiś rezerwowy skład wystawiony. Jest, wow, na szczęście <laughs> tutaj napastnik R P A miał zeza, no i niestety nie, znaczy na szczęście nie trafił. Dobrze, Piszczek, Mierzejewski, Mierzejewski, dobra. I to było na tyle. Wygrywamy, wygrywamy. osiem osiem ocena, ale jak tam ocenki ogólne zawodników? dziewięć dziewięć, Tomasz Kuszczak, miałem dziewięć jeden, spadło mi, dobra. Mogłem być zawodnikiem meczu, ale dobra, niestety. O, tutaj inne mecze pokazane towarzyskie. Dalej, dalej, dalej. A, już mamy tutaj... Nie ma mnie w składzie. Po prostu nie ma mnie w składzie, no i dobra. No, my symulujemy ten mecz. Niech to Śląsk Wrocław wygrał z Koroną Kielce jeden do zera. A, gotowy do gry. A, bo ja byłem zawieszony. Ostatnio czerwoną kartkę dostałem. No tak. Więc dobra. Zagramy. Czy Korzyn w końcu umieści piłkę w siatce? Zobaczymy.
I okej, ten mecz będzie w formie skrótu, więc widzimy się na początku spotkania. Okej, rozpoczynamy spotkanie Korona Kielce kontra Piast Gliwice. I okej, zaczynamy spotkanie i widzimy się podczas jakiejś dobrej akcji. I tak skończy się pierwsza połowa wynikiem zero zero. Niech to. Mamy zero zero do pierwszej połowy, no i nie wiem, czy będzie ciekawiej w drugiej. Zobaczymy. Mam nadzieję, że uda mi się strzelić jakąś bramkę. Chudy, Chudy teraz ma szansę. Będzie za chwilę sam na sam z bramkarzem. Czy zakończy tą akcję bramką? Chudy strzela, Chudy bramka, jest! Chudy zdobywa bramkę, jest! Jest! Chudy w czterdziestej dziewiątej minucie zdobywa pierwszą bramkę dla klubu Korona Kielce i w tym momencie Korona Kielce wychodzi na prowadzenie w tym spotkaniu. Jest! I tak kończy to się, tak kończy się to spotkanie wynikiem jeden do zera bramką Chudego. No niestety, niestety. Spotkanie było w miarę nudne, nie było dużo ciekawych akcji. Chyba pokażę tylko tą bramkę. Korzym ciągle puduje, Korzym jest cienki. I dobra, czy wystawił nas w kolejnym meczu przeciwko Śląsk Wrocław? Chyba tak. Ech, Korzym, nie przełamiesz się. Dobra, to, dobra, to by było na tyle. Pierwszy mecz będzie cały, bo moim zdaniem był chyba ciekawszy. Drugi będzie w formie skrótu. I pokażę tam tylko jedną bramkę, bo nic ciekawego się w tym meczu nie działo. Ja usypiałem grając ten mecz normalnie. Ale dobra, to było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.